Witajcie moje kochane. Dzisiaj będziemy szyły kardigan. Bardzo prosty kardigan, który tak naprawdę można uszyć w godzinę czasu. Wyobrażacie to sobie? Tak z ciekawości nawet zerknęłam sobie, skąd się wzięła nazwa kardigan, żeby powiedzieć Wam coś ciekawego. No i okazało się, że nazwa kardigan tak naprawdę pochodzi od nazwiska hrabiego Cardigan, który sławił się podczas wojen krymskich w bitwie pod Bałakławą. Także dosyć ciekawe jest to, interesujące. Z czego będziemy szyć ten kardigan? Najlepiej uszyć go z dzianiny typu moher. Dlatego, że chciałabym, żeby, żeby ten sweter był taki mięciutki, milutki, żeby można go było włożyć, w szczególności teraz już na te cieplejsze dni, na wiosnę, lato, po prostu zarzucić go, on będzie bardzo swobodny, prosty do uszycia. Także zabieramy się do dzieła.
Tak wygląda nasz skończony kardigan. Jedyne, na co chciałam zwrócić uwagę, skrójcie go jak najmniejszy. Ja normalnie noszę rozmiar trzydzieści osiem, skroiłam go trzydzieści cztery na trzydzieści sześć i jak widzicie w zupełności wystarcza na mój rozmiar, ten rozmiar taki malutki. Ważne jest też, żeby materiał, z którego będziecie szyły, był po prostu mięciutki i milutki. Może to być moher albo jakaś cieniutka dzianina. Tak wygląda w całej okazałości. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania mojego następnego filmu.